Cześć wszystkim, Papa's Cluckeria To Go. Oh. W ostatnim odcinku, dzisiaj jest 113. W ostatnim odcinku odblokowaliśmy ostatnią osobę naszej, znaczy, ostatnie składniki, bo ostatnią osobę też jeszcze nie. A w tym odcinku mamy 4 klasy świecące. Piąta nie świeci. I z tych, co jeszcze by mogły. Tak, kolejne zamówienia sobie porobimy. Dzień 113. I tym dniem kończymy dzisiejszy krótki maratonik dla Cluckerii. Tak, przez dzisiejszy dzień mieliście 6 odcinków i to jest właśnie szósty. 300 punktów i rank 66 też będzie wbity. Na dzień dzisiejszy proponuję losowanie. No to wylosujmy sobie coś. A więc losujmy. Coronation Chicken. Koronacja kurczaka. Okej. Dobrze. Więc tak, Coronation Chicken. Nie ma tutaj jeszcze gwiazdki, więc idealnie się składa. I w ogóle ostatnia naklejka, jaka była niedostępna, już dostępna jest. Ale nie będziemy jej <laughs> do naklejek dzisiaj zaglądać. Spróbuję sobie przypomnieć, czy może ktoś nie chciał koronowanego chickena. Czy nie, jakby nie zamawiał. Zaraz komuś kuponik wręczymy, nie? Tylko nie wiem komu. Ale jeszcze prezenty przedtem. Chuck. Okej. Okej. U ciebie naklejki są te. Nevada. Mary. Mouse i Ripley. Kapitankę Cory dzisiaj zaprosimy.
Replay. Ok, a teraz zaproszenia. Kapitan Cory. Była tylko raz. 102 dzień to był dzień, kiedy ją odblokowaliśmy. Ok. To 113 dzień zaczynamy. Jest Kingsley. No i teraz zobaczmy sobie tą naklejkę. Czy ona jest dla Kingsleya, czy ona jest dla kogoś innego? Do odblokowania to nam jeszcze tylko zostały zamówienia specjalne. I jeżeli dobrze liczę, to te zamówienia specjalne odblokują się chyba idealnie równo z ostatnim klientem. No i tak, naklejka dotyczyła A nie, Kapitan Cory chciała Coronation Sauce. Coronation Sauce chciała. Okej, to co, zrobimy sobie może dzisiaj dwie naklejki, nie? Coronation Chicken dla Kingsleya idealnie się zgadza. To przez przypadek ja... Okej. Widać koło dzisiaj gra z nami bardzo ładnie, bo to koło nam wybrało koronowanego kurczaka, a się okazało, że jeszcze dzisiaj Kingsley przyszedł i dla niego jest naklejka z tym zamówieniem specjalnym. No. Już wszystkie naklejki są odblokowane, nie? Więc jeszcze tylko je zrobić. Zostało 9. To co, zrobimy dzisiaj dwie, nie? Zróbmy. Dwa razy koronowany kurczak? No oczywiście, będzie zrobiony. I tak. Coronation Chicken, no to przez przypadek nam się trafiło, że akurat... <laughs> Jeszcze Kingsley odblokowaliśmy. Zaraz tam zobaczymy jaką... Poczekam na drugie zamówienie i potem pójdziemy po szejka, nie? Tak jest lepiej, czekać na drugie zamówienie i iść po szejka. Najlepiej nie iść po szejka mając jedno zamówienie, bo drugie to zaraz się pojawi. I najlepiej na dwa zamówienia robić. Okej. Okej. Tak, lemoniadka oraz jabłko. Lemoniadka. Pięknie. Trafione wszystko za pierwszą próbą. Za pierwszą próbą, tak. I teraz Kapitan Cory. Dla ciebie jest ryba i precelki.
Pyk. Dzisiejszy closer, no to jest closer, który zawsze swoje losuje. To już jest w naszej Cluckeria To Go tydzień 12. No jest i kapitan Cory. Coronation sos, nie? Czyli sos z koroną trzeba będzie tu gdzieś wcisnąć. Czyli ten dzień nie będzie perfekcyjny. Jak dokładam sos, który nie jest w zamówieniu, no to no właśnie. Nie będzie perfekta. Nie pamiętam, kiedy ostatnio używałem tego sosu. A w ogóle druga sprawa, nie robimy tego. O, tylko chicken. A chicken zaczyna się od rogala. Ok. Rzodkiewka. Sos. Coronation sos. Teraz kurczak. Ok, sos, liście i pomidor. Więc najpierw liście. Ok. Pomidor i teraz zamykamy rogala. I pierwsze zamówienie trafia do naszego Kingsleya. I perfekcyjnie zrobione. Trzeba pamiętać o jednym. Nie przeskakiwać przez te wszystkie klasy, jeżeli gdzieś po drodze jest coś do kliknięcia, czyli tak jak teraz, jeżeli zamówienie jest, no to nie ma co iść do shake'ów, bo tylko czas się traci. I potem jeszcze raz to wszystko przeklikiwać, żeby klienta obsłużyć i wziąć od niego zamówienie. Słaby pomysł, więc lepiej od razu wziąć zamówienie i potem przejść do slasha, żeby nałożyć shake'i. Taka jest najlepsza kolejność. Prezent pewnie dla Kingsleya będzie. No. Kingsley jeszcze prezentu nie dostał, więc może to dla niego jest ten prezencik. Sos pierwszy. To jest rzodkiewka, sos. Teraz mięso.
Okej, teraz znowu sos. Okej, listki. Okej, chyba jak tak spadają te liście, to znaczy, że środek jest. Okej, weź to wydaj. Jest perfekt. No i w zasadzie ostatni perfekt pod rząd. Teraz mnie tutaj pojawił, przeniósł. Cofnęło mnie do mikrofali. Możemy tak to nazwać? Nie, mikrofale jest w Kubka Curry. Tu mamy, no grill po prostu. Po prostu mamy grill. Więc mnie cofnęło do grilla. A teraz mi dzwonek się uruchomił, więc robimy shake'a do czwórki. I tak jest najlepiej. Jak już jesteś gdzieś, to to zalicz. I nie cofaj się dwa razy. Dobra. To jest ten krab. Rogalik, no trzeci z rzędu. Rybka. Okej, sos. Pomidor, o już dzwoni. Gdzie coronation sos? Nie sos, tylko coronation chicken. Rybka. Teraz pytanie, czy ja chcę dokładać ten sos? Dobra, dołóżmy i będzie z głowy ta naklejka. A teraz to sobie trochę psuję perfekcyjny dzień, ale no kiedyś trzeba. Aha. Koronacja, sos. O i w ogóle za surówkę straciłem punkty, więc... Plus, że nie tylko sos zepsuł zamówienie. O i patrzcie, skuter przyszła. Najpierw tu, przenieś mnie tam, wyłącz to i włącz drugi shake. Jeszcze tylko jojo. I wszyscy będą. Jest jojo. Gdzie jest stek? Tu jest. Mango.
Jojo. Ale krótkie zamówienie. Krótszego nie mógł zamówić chyba. Dwa składniki plus mięso. No dobrze. Tak mu smakuje, tak niewielka ilość, to niech tak będzie. Dla joja to wszystko smakuje. Raz zamówi takie małe, a potem zamówi jedno jakieś wielkie. Ananas. I teraz te surówki. Fioletowa, no i cebulka. O. Pyk. Czwóreczka dla Alberta. Wiedziałem, że nie będzie stówki. O właśnie, tylko za tą surówkę, która się przesunęła za bardzo. Aha. Idealnie się tu pojawiłem. Jak już dzwonić miało. Shake. Dobrze, teraz awokado. Krab. Ok. Dobrze, serek. Ostatnio odblokowany. O, i teraz chyba powinien być środek, bo rogi nie są zagięte. Jestem ciekaw, jak to jest, że wszystkie serki się kładą na tym mięsku, a ten się w ogóle nie położył na bułce. No przecież jak my nakładamy ser na kanapkę, no to on tak prosto nie wygląda. Jest perfekt, Papa Louie. I jeszcze tylko skuter i jojo. A to zamówienie to miało dla nas bilety tylko. Dzisiaj żadnego szejka nie zepsułem. Zaczynamy od rzodkiewki. Teraz sos. Dwa razy już to zamówienie dzisiaj robiłem, więc teraz mogę sobie z pamięci zrobić. Pyk. Liście.
I pomidor. Okej, chyba się przechyliło. Czyli może nie być perfekta. Tutaj widać, że nie będzie perfekta, ale i tak wydam. O, kurczak w ogóle źle wyszedł. Źle wyszły liście, źle wyszedł pomidor i źle wyszła bułka. I rybka. Pieczarka. O. Na koniec trzeba. I wracamy. Pyk. Okej. No i jojo. Perfekt. Perfekcyjnie zaczęte, perfekcyjnie skończone. Dwa zamówienia perfekta nie miały. Dwa? Trzy zamówienia. Trzy zamówienia perfekta nie miały. Okej. I to był dzień 113. Daleko w tej naszej Clukerii już jesteśmy. 66 rank. No już jesteśmy lepsi niż Papa. To już kolejny papas, gdzie tytuł w ranku jest Better Than Papa. To już nie wiem, który to będzie taki papas, gdzie mamy ten tytuł, ale już no kolejny. W sumie chyba już każdy papas tak ma. Z tych, co jakby gramy pierwszą wersję papasa, nie? Nie mówię o papasach to go czy HD. No, w przypadku Mochari i Clukerii no to tylko są to go'y. Patrzę na te papasy, gdzie no właśnie robimy ich najstarszą wersję. Już w każdym papasie mieliśmy Better Than Papa, ten rank. Czyli wszędzie już w sumie Papelujego obsłużyliśmy, nie? W Pancakerii, w Sushiri, w Skupiri i we wszystkich innych papasach obsłużyliśmy naszego Papeluje. We wszystkich papasach obsłużyliśmy naszego Papelujego, tylko jeszcze teraz papasy HD, papasy to go. Nie? Okej. To do zobaczenia w odcinkach następnych. Cześć!